Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest godzina 7:30, ja biegnę na tramwaj, ponieważ jadę do lekarza dzisiaj tak właśnie wyjątkowo tramwajem. Jadę na konsultację, żeby właśnie omówić wyniki moich badań, więc tradycyjnie Wam przypominam oczywiście, żebyście się również badali. Pogoda, słuchajcie, dziwna. No fakt, że jest 7:30, jestem w bluzie, jest mi troszeczkę tak chłodno, jak wiaterek zawieje, ale w kurtce byłoby za ciepło znów. Bardzo duże jest zachmurzenie, zapowiadają deszcze i najprawdopodobniej mnie ten deszcz złapie, więc trzymajcie kciuki, żebym zdążyła wrócić, bo ja strasznie nie lubię zmoknąć, później jestem zawsze przeziębiona. Także zapraszam Was do tego vloga. Po powrocie oczywiście się odezwę i będziemy kontynuować ten dzień. Jeszcze Wam tylko powiem, że w parku ptaszki pięknie śpiewają. Nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale jest naprawdę rewelacja. Posłuchajcie, może usłyszycie. Chyba bardziej słychać tramwaje, bo już się zbliżam. Dotarłam właśnie do domu, słuchajcie, tak się zgrzałam. Pogoda szalona, bezchłodno, ale w słońcu jest mega gorąco. Zaraz muszę włosy związać, bo już nie wyrabiam. Tylko pokażę Wam, co po drodze kupiłam. I zaraz będę robić sobie śniadanie i kawę, bo jest godzina 10:30, jeszcze nic nie jadłam, nic nie piłam, bo musiałam jechać do tego lekarza. Nie mam już siły, także za chwilę sobie odsapnę przy śniadanku, ale pokażę Wam, co jeszcze kupiłam. 4 kg truskawek znów. Dzisiaj się dowiedziałam, że truskawki się już powoli kończą, więc trzeba korzystać, ale są ładniutkie. Jeszcze kupiłam takiego, czekajcie, bo tu ładnego, zobaczcie, kalafiora. Muszę go wyjąć z torebki, bo nie wzięłam żadnej torby, bo tak wiecie. Więc kalafior dzieciaki uwielbiają, ja zresztą też. I jeszcze wzięłam, bo nie mam, mam dzisiaj jeszcze resztę z wczoraj zupy, mam barszczyk czerwony, tą buraczkową taką. I kupiłam dla Stasia mojego, bo on bardzo lubi, bo nic do tego barszczyku nie mam, więc wzięłam mu takie gotowce pierogi z kapustą i grzybami. One są całkiem smaczne i on je lubi bardzo. On lubi w ogóle z kapustą i z grzybami, więc wzięłam, żeby mu po prostu je odgrzać i zalać tą zupą buraczkową i on tak lubi bardzo, więc sobie zje. Ugotuję też kalafiora, nie wiem czy dziś, czy jutro, zobaczymy. Ale za chwilę się też wezmę za te truskawki, ale chyba najpierw muszę zjeść śniadanie, bo już słabnę, po prostu czuję, że słabnę.
Dobra, słuchajcie, jestem, przybyłam, bo poobierałam te truskawki, umyłam, wszystko ogarnęłam i jeszcze byłam w Sephorce. Dzisiaj mam taki dzień po prostu w locie, ale byłam odebrać paczkę, bo sobie zamówienie zrobiłam i w związku z tym <laughs> chciałabym Wam je pokazać. To są rzeczy, które chciałam mieć, które też mam i się u mnie świetnie sprawdziły, więc chciałam ponownie je zamówić, bo mi się kończą. I jest to taka jedna rzecz, więc Wam zaraz pokażę. Ale są tu też takie rzeczy nowe dla mnie. Rzecz, którą uwielbiam, zużyłam już jedno opakowanie, widzę efekty i naprawdę, naprawdę jestem zadowolona z tego produktu. To jest serum takie oczyszczające z Bioma. I powiem Wam, że ja mam już jedną buteleczkę zużytą i jest naprawdę świetne. To serum jest z ceramidami. Ono jest oczyszczające takie skórę, ale też działa na przebarwienia, więc no, u mnie się to świetnie sprawdza. A jeśli chodzi o to oczyszczanie, tutaj pod tym względem bardzo widzę różnicę. Skóra lepiej wygląda, pory nie są tak widoczne, nie są rozszerzone, jest mniej zaskórników. Polecam. I również z Biomy, bo jestem fanką Biomy, mam teraz krem też używam. Mam też właśnie inne serum i to mam pierwszy raz, więc zobaczymy, jak ono się sprawdzi. Ale tu są maleńkie literki, matko, poczekajcie, ja sobie zerknę w zamówienie moje. Ono też jest z ceramidami i z kwasem hialuronowym, także też myślę, że będzie spoko. W ogóle te sera z tej Biomy są naprawdę godne uwagi. I ja już Wam mówię, to serum, to niebieskie, ono jest z tymi ceramidami właśnie też, ale ono jest rozświetlające i ma nadawać taki jednolity właśnie kolor skóry. O. I te sera są bez takich właśnie zapychaczy. W ogóle wszystkie kosmetyki Biomy, tak samo kremy, one nie zapychają porów, są bardzo takie właśnie dla takich skór problemowych jak moja.
Także to była Byoma. Następnie mam taki zestaw trzech błyszczyków Sephory. One są bardzo fajne. Ja jeden mam w innym odcieniu, kupiony tak jako jeden. Taki mam różowy i on już jest tak tutaj dotąd zużyty. Bardzo fajny. Bardzo go lubię i chciałam w innych kolorach. I ten jest taki, wydaje mi się, że bezbarwny. Ten jest taki nudziak troszeczkę, a tutaj jest taki delikatnie czerwony. Zobaczymy, jak one się będą sprawdzały, ale oglądałam też filmiki, jak dziewczyny je mają i są bardzo zadowolone. I też sobie postanowiłam właśnie zakupić, bo ja z tego swojego jestem też zadowolona i po prostu chciałam mieć w innych kolorach, a ten w trójpaku był w promocji i bardzo się opłacało go kupić, bo kupiłam 3 w cenie jednego. Także fajna okazja. Następna rzecz, produkt, to jest coś nowego, nowego i nie nowego. Jest to Too Faced i pamiętacie lub nie, pokażę Wam. Ja z Too Faced mam, słuchajcie, ten przepiękny czekoladowy bronzer, którego używam namiętnie. Jest on naprawdę świetny. Widzicie już tu literki pościerane, bo używam. Pięknie czekoladowo, taką mleczną czekoladą pachnie. I właśnie z tej samej serii z Too Faced zamówiłam sobie do sprawdzenia, właśnie przetestowania róż. Dlatego, że ja róż mam ten maleńki taki. Jeszcze go mam, ale tego maluszka już Wam pokazuję. Z Narsa. O rany, gdzieś mi się zapodział. I o, to maleństwo z Narsa mam, który jest bardzo fajny i bardzo go lubię. Ja go miałam w kalendarzu adwentowym, to jest taki róż, wiecie, do torebki albo podróżny. O, proszę bardzo, bardzo ma fajny odcień i świetnie się u mnie sprawdza. Ale chciałam taki też pełnowymiarowy właśnie, żeby w razie czego tamten mieć w torebce. I zakupiłam, słuchajcie, ten z Too Faced. Wygląda bardzo opakowanie łudząco podobnie do tego z bronzerem, tylko że jest mniejsze. Ja mam tu odcień jakiś, tu jest napisany. Nie widzę. A tutaj Ja nie widzę tutaj koloru, słuchajcie. Ale Wam już pokazuję. Te opakowania w ogóle są tak pięknie z detalami dopracowane, że naprawdę to jest coś niesamowitego. No i kolorek sobie wybrałam taki, nie wiem jak się nazywa, bo nie widzę tutaj, ale o, proszę bardzo, wygląda tak. Także będę sobie używać. On do torebki też myślę się nada, bo jest nieduży, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda, no naprawdę. I to serduszko tutaj, no to jest coś niesamowitego. Także mam już zestawik. Choruję na jeszcze jeden róż i rozświetlacz, ale to może z czasem. Tym razem w płynie, ale zobaczymy. Ja jednak lubię te, które pędzlem się nakłada, ale chciałam właśnie wypróbować w płynie też. Zobaczymy. No i jeszcze, słuchajcie, ostatnia rzecz, na którą polowałam, bo była w promocji, ale bardzo szybko się rozchodziła. Ja to zamówiłam właśnie z dostawą do sklepu, znaczy z odbiorem w sklepie, dlatego że zostały ostatnie sztuki w sklepie, a na przykład nie mogłam już sobie zamówić do domu, bo były w magazynie już wyprzedane, nie mieli na magazynie i zostały ostatnie dwie sztuki w sklepie po prostu, więc stacjonarnym, więc był odbiór w sklepie i to jest zestaw, słuchajcie, paleta, taka niewielka, 6 kolorów, tusz i taki mini tusz podróżny albo do torebki i właśnie pomadka marki Tarte. O, proszę bardzo, już Wam pokazuję. Otwieramy sobie. Ale naprawdę to się tak rozchodziło, że było to bardzo ciężko dostępne. To są takie miniatury, bym powiedziała. Tusz właśnie, maskara jest taka, o proszę bardzo, może być na jakiś wyjazd właśnie, czy do torebki. To jest ta pomadka, do torebki będzie idealna. O, proszę bardzo, jakie ładne, słuchajcie, wykonanie. Zaraz Wam tu zrobię. No dobra, przerwa techniczna musiała być, ale zrobiłam Wam tutaj, o proszę bardzo. Nie wiem, czy mi tu wyostrzy, ale jest to bardzo delikatny kolor, bardzo taki naturalny i z połyskiem. Także tak sytuacja wygląda. I piękna paletka, niewielka, ale taka myślę, że dla każdego.
W takich nude kolorach, więc myślę, że na każdą okazję, czy do pracy, czy na imprezę, czy na co dzień, to będzie po prostu idealna. Widziałam makijaże na stronie Sephory z użyciem tej palety i naprawdę są przepiękne. Oczywiście ja tak pięknie się nie umaluję, bo nie potrafię, ale <laughs> słuchajcie, próbować zawsze można. Także oto moje całe zakupy. No i tutaj mam próbki, jak to zawsze w Sephorze, perfumki Carolina Herrera, Good Girl, proszę bardzo, i jakaś Signorina, czy coś takiego, Unika. Także dwie wody perfumowane damskie, także zaraz będę wąchać. No i to by było tyle z mojego zamówienia, także dajcie znać, czy znacie te produkty, czy znacie przede wszystkim tą Biomę, bo ja jestem zachwycona. To jest moje odkrycie tego roku, te kosmetyki. One w ogóle w Sephorze były na początku roku, ciężko było je dostać, cały czas były niedostępne, wykupione, jak tylko rzucili, to już nie było. A teraz już widzę, troszeczkę się uspokoiło, ale są bardzo też pożądane i naprawdę rozchodzą się jak świeże bułeczki. Także no ja jestem fanką, teraz używam kremu na dzień, pokażę go Wam w którymś vlogu, bo ostatnio zdenkowałam kremy z Neutrogeny, które Wam pokazywałam i właśnie teraz na dzień mam krem z Biomy i jest też bardzo dobry. Także chowam to wszystko i widzimy się za chwilę. Ok, moi drodzy, przyszłam do łazienki na chwilę, bo chciałam Wam pokazać krem, który zdenkowałam. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, jest czas, kiedy denkuję wszystko. Przez cały maj nie kupiłam nic, żadnego kosmetyku, żadnego nic z pielęgnacji, nie robiłam nic, wykorzystuję swoje zapasy. I właśnie zdenkowałam krem, który ma bardzo dobrą opinię w internecie i który ja też uważam za dobry, ale nie dla każdego. Jest to krem kozie mleko dwójeczka z Ziai i słuchajcie, on po prostu jest bardzo bogaty, bardzo odżywczy, bardzo nawilżający, ale i on jest świetny, skóra go pije, ale nie nadaje się on moim zdaniem do skóry mieszanej, do skóry trądzikowej, do skóry, która jest skłonna do zapychania. Absolutnie.
Aż mi upadł. Ok, już go mam. Więc to jest ta dwójeczka. Widzicie, krem 2. Nie wiem, jaka jest jedynka, bo nigdy jedynki nie miałam, ale to jak ja się naczytałam pozytywnych opinii o tej dwójce i na TikToku widziałam, że jest bardzo zachwalana, więc sobie kupiłam, bo ten krem naprawdę jest bardzo niedrogi, w bardzo atrakcyjnej cenie. I najpierw zaczęłam go używać na twarz, ale właśnie u mnie on się nie sprawdził, bo mnie zapychał. Jest dla mnie za tłusty, za bogaty, za wiecie, no w ogóle pewnie nawet nie chodzi o to, że tłusty, tylko zawiera coś w składzie pewnie, co mnie bardzo zapycha. Ale no, szkoda mi go było wyrzucić, mimo tego, że był w dobrej cenie. I ja zużyłam całe to opakowanie. Jak mi się uda odkręcić jedną ręką, to Wam nawet pokażę. O, może uda się. O, zobaczcie. Nie wiem, czy to kamera oddaje, ale jest puściutko w środku. I ja go zużyłam, słuchajcie, do rąk. Codziennie wieczorem, przed pójściem spać, po prostu smarowałam nim intensywnie ręce, dłonie, żeby je odżywić, nawilżyć, natłuścić, także zużyłam cały ten krem do rąk, skoro się nie nadawał do twarzy. Także tak Wam chciałam o tym kremie powiedzieć. Dajcie znać, czy go używacie, bo wiem, że dużo osób używa kosmetyki Ziai, dlatego że naprawdę są dobre, że są tanie, że naprawdę warto. Ja jestem zachwycona, słuchajcie, jeśli chodzi o Ziaję, tonikami. Tonikami, szczególnie tymi takimi, które można psikać. Obecnie używam tego niebieskiego. Już jestem w połowie. Jestem nim zachwycona. Wcześniej miałam taki ryżowy, czy jakiś taki w takiej białej buteleczce. Też był świetny. Ten też jest spoko, bardzo przyjemnie pachnie. Także ja jestem zachwycona tymi tonikami i naprawdę są niedrogie. Także dajcie znać, czy używacie jakichś kosmetyków z Ziai, bo jestem bardzo ciekawa. Napiszcie mi, a jeżeli macie coś, co Wam się świetnie sprawdza i jeszcze do tego nadaje się do skóry mieszanej, takiej podatnej na zapychanie i się to dobrze sprawdza przy takiej skórze, to koniecznie mi <laughs> napiszcie, bo chciałabym przetestować. Wiem, że od jakiegoś czasu jest ta seria z Ziai, ta żółta taka z witaminą C. Też mam zamiar ją przetestować. Nie wiem jak kremy, Ale na pewno tonik, żel do mycia twarzy to sobie przetestuję. Kremów trochę się boję, przyznam szczerze, ale jeżeli używaliście i napiszecie mi coś pozytywnego o tym kremie, no to rozważę zakup. Ale ostatnio nawet byłam w Rossmannie i widziałam takie młode dziewczyny, nastolatki bardzo kupowały właśnie te z witaminą C produkty, więc no może. Także zobaczymy. Jeżeli macie doświadczenia z tymi kosmetykami jakieś, miałyście styczność, to dajcie koniecznie znać. A ja już kończę tego vloga, uciekam pod prysznic, będę się już ogarniać wieczorową porą. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!